Cześć kochani, witam Was jeszcze po cichutku w nowym dniu. Witam Was w nowym vlogu. Ja tutaj kawka. Widzieliście, jaka pogoda za oknem? Leje drugi dzień. Wieje niesamowicie. Okna całe mokre. Będzie mycie okien, jeśli ten deszcz ustąpi po paru dniach. E, ja tu sobie siedzę, tak wiecie, odpisuję na Wasze komentarze w takim cieplutkim klimacie, z taką o, fajną, zaraz Wam pokażę moją podusią. Mm. Ale teraz już kończę i uciekam się szykować, bo dzisiaj zabieramy dziewczynki do kina. Wczoraj się dowiedziały, e, obejrzały z nami film i dzisiaj idziemy na drugą część. Także Incredible dwa dzisiaj oglądamy.
Cześć kochani!
Ach,
Wiecie, co jest super? Idziemy do kina. I, i, i.
tak, idziemy do kina.
I mama mnie sekuje, dała mi tą piękną sukieneczkę i jeszcze, jeszcze mama będzie mi czesać teraz włosy. Włosy.
Tak, zrobimy, a jakie chcesz, dwa warkoczyki czy dwa kucyczki?
Mm. Dwa kot.
Jeden?
<laughs> Dwa.
Jeden czy dwa? Dwa warkoczyki. Nie mam tego, Lilusiu, yy, grzebyczka, żeby rozdzielić ci włoski.
Mm.
Ale widziałaś, jaka pogoda jest? Musimy kurtki założyć dzisiaj.
Mm.
O. A wczoraj z tatą oglądałam wieczorem film i był lipa.
Chcecie zobaczyć, co mamy? Halo.
<laughs> Nie lubię filmów, gdzie e, zombie są i po prostu tam się dzieje.
Halo. Halo. Nie, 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 nie.
To jest, zaraz wam powiem jaki tytuł, Komórka z dwa tysiące szesnastego roku i tam właśnie zombie. Niby obsada super, bo Samuel L. Jackson, wiecie, ale
Halo.
lipa! A dzisiaj mamy wieczorem, wiesz co? Coś, co bardzo lubisz.
Mm.
Zgadnij co. X? X Factora mamy!
Faktor! Ale nie idziemy do szkoły.
No nie, bo macie dłuższy weekend.
No. <laughs> No to będzie super.
Matysia, Matysia ćwiczy, bo dziewczynki w poniedziałek idą do kościółka i mają występ w kościele i e, zanoszą dla potrzebujących jedzenie, puszki, poczekaj, powiem to, e, zanoszą tam, wiecie, do kościółka jest zbiórka, prawda?
A ja będę śpiewać.
E, suchego jedzenia i powiem wam, że będą śpiewały z chórem.
A w ogóle, um, jak byliśmy na reklamę.
Albo nie, zrobię ci inną, wiesz, bo nie, nie mam tego.
Okej. To są moje lalki.
Bawisz się?
No. No, mogę zmieniać mi głosu.
No, dobra, czeszę Lilusie i odezwiemy się później, tak?
Nie wiem.
No ale nie rusz przez chwilkę, no. Ja już gotowa. A wy, dziewczyny? Torebeczki sobie wzięłyście?
Tak?
No to zakładamy buciki.
Sound a bit like whoa. I don't give a sh like whoa. What the fuck was that like whoa? I don't wanna die like whoa. I don't wanna look like whoa.
Tak u nas wieje. I przez to wczoraj mi zbiło wazon. Z parapetu spadł. Co tam było wasze? Co tam wasze było?
Taki mały ten, ten, który znalazłam mojej małej poki.
To jest mój.
Ona jest mój ulubiony kolor i ma ładny kwiatek na niej.
Przyjechałyśmy już pod e, kino i zaraz idziemy.
Kochani, jak zobaczycie to tu koło okna, to
<gasps> Zaraz!
No, jeszcze chwilkę.
będę świecę.
Już czekaliśmy pół godziny chyba.
Jak zobaczycie koło okna.
Nie, dwadzieścia minut.
A, prawie pół godziny.
Zobaczcie.
Prawie pół godziny. Jeszcze chwileczkę będziemy czekać. Bardzo wieje. W dalszym ciągu nie wiem, kiedy to się uspokoi, ale w pogodzie patrzyłam, że już jutro ma tak nie być, także mam nadzieję, że będzie fajnie.
Mama, ja wiem.
A na jaką bajkę idziecie?
Na Incredibles dwa!
A jak wam się jedynka podobała?
Incredible two. Super!
Dla mnie była super, bo ja już oglądałam w klasie i wtedy mogłam drugą część obejrzeć.
Ten takie pam, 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 pam.
Lila, widzę, się mega wczuwa.
I kochani, mam mój kryształ tutaj.
O, masz tam jakiś magiczny kryształ, no.
No, on jest prawdziwy.
Powiem wam, kochani, że jak wrócimy, to chyba będziemy dzisiaj już sobie siedzieć w domku, bo naprawdę jest bardzo brzydka pogoda i raczej nie sądzę, żebyśmy zaliczyli spacer, e, bo powiem wam, że no totalnie wieje, a Matysia po tym basenie e, niedawno, co miała w szkole, to tak trochę wczoraj właśnie. Wiecie, więc trzeba uważać teraz i się nie doprawić. E, I żeby jakaś choroba nas znowu nie pobrała, nie? Bo teraz taki etap jest różnych chorób jesiennych.
No, nie chcę.
E, jeśli was coś pobiera, to życzymy wam zdrowia.
No, bardzo wam życzymy zdrowia.
No, będzie super, jak już będę też zdrowi.
No pewnie. O, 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 a tak gdzie tutaj, gdzie tutaj?
I just wanna get high, I just wanna get high, I don't wanna live life, I don't wanna live life, I just wanna get high, I just wanna get high, I don't wanna live life, I don't wanna live life, I just wanna get high, I just wanna get high, I don't wanna live life, I don't wanna live life, I just wanna get
Była baliną i pięknie tańczyła z nimi. Jej.
Chciałabym być baleriną. Zaraz sobie weźmiesz. My już jesteśmy, jak widzicie. Czekamy, aż się zacznie bajka, ale oczywiście pół godziny reklam wcześniej. Trzeba. Dobrze, że się trochę spóźniliśmy, to nie będzie pół godziny, tylko chwilę mniej. Tu siedzi Matysia, już głodna. Tu siedzi Lileczka, już głodna. I ja też jestem głodna.
Kinda been a good life. I'm here for a good time. Been coming for a long time. Grew up with the shook type. Fell in with the wrong type.
Lilusiu, za, nie wiem, za dwa tygodnie niecałe. Jesteśmy już po bajce.
Za trzy.
Jak wam się dzieciaki bajka podobała?
Super!
Super, chociaż Lila już w trakcie mnie pytała dwa razy, kiedy wyjdziemy. Powiem wam, że bardzo długa jest ta bajka. I powiem wam, że w ogóle bajka dobrze się skończyła i bajka jest fajna. Aczkolwiek miałam w trakcie przemyślenia, że efekty specjalne to już są prawie tak jak dla dorosłych i że jednak trochę za dużo walki e, z bronią, przemocy jak na taką bajkę dla dzieci. I bajka była e, bardzo taka głośna, wiecie. No, nie należy do moich ulubionych bajek, aczkolwiek ogólnie no fajna, no fajna, ale myślę, że dla dzieci powyżej co najmniej piątego roku życia i to dla dzieci, które e, mając te pięć lat lubią wysiedzieć w kinie, bo nie każde dziecko też tak, wiecie, lubi i nie każde dziecko lubi taki hałas, co jest w kinie, a dzisiaj było przez te efekty specjalne bardzo, bardzo hałaśliwie, prawda?
Kochani, na pewno idzie do moich, um, ta bajka, do mojej li listy ulubionych bajek.
A u Lili też do jakiejś listy, czy tak średnio? Średnio. Też tak myślę, tak widziałam po Lili, że u niej tak, wiecie, średnio. A, te słuchawki, kto przyjdzie poprzytulać do mamusi? <laughs> A ja właśnie obejrzałam Claire. No, to nie dla dzieci film.
Co myszko?
To nie dla dzieci, mówię, film obejrzałam. Alina do mnie przyszła się przytulić. A dzisiaj będzie X-Factor, pamiętaj.
Nie.
Ale nie uderz mamuniu, nie uderz mamuniu. Co robiłaś? A, o challenge mnie pytałaś ze słuchawkami. Kiedyś go nakręcimy, ale myślę, że ostatnio były chyba dwa challenge, więc starczy na razie. Zobacz, straciłyśmy ostrość. Ty teraz masz. Znowu mnie oplujesz? Tata jak nam podśpiewał wywuje. <laughs>
A może tego brokuła ugotować, co?
Nie.
Na kolację zjemy, co?
Jak chcesz, ja nie, ja nie lubię brokuła na kolację.
Zjesz tego brokuła też?
Ja nie chcę brokuła na kolację. Żadnych brokułów na kolację. Żadnych zielonych, ojej, warzyw. Nie chcę. Ja będę jadła jajo na kolację, Arturo.
Ja też!
Tak, my z Lindą wolimy jajo.
Jajo.
Jabłko, proszę jabłko.
Nie, ja odkrywam, ja odkrywam, ja odkrywam.
Trzy, cztery, trzy, cztery.
Gotowe?
Tak.
Trzy, cztery.
Piesek.
Gdzie masz pieska? Ach ty.
Dinozaur!
Trzy, cztery.
Plama.
No Lila!
Hej!
Ona jest dobra. Przysuń bliżej. Ja nic nie mam.
Musisz mieć.
Nie mam.
Musisz mieć.
Nawet nie mam.
Też tak czasami mówię.
Księżyc.
Ale ja nie mam.
Ej, naprawdę, co ja miałam?
Poczekaj, poka- zobaczmy. Lila, połóż na to, bo chcę zobaczyć, coś miałyśmy. Zielone, pomarańczowe. Ludka miałam, no. Dobra, trzy, trzy.
Nie, ja nic nie miałam. Poczekaj, nie!
No to patrz.
O, duch miałam.
Dobra, Lilusiu, połóż to tak, kochanie. Trzy, cztery.
Ducha miałam.
Jabłko.
Eee, też miałam jabłko.
Trzy, cztery.
Haczyk!
Ach, trzy, cztery.
Tu.
Eee, marchewka.
Trzy, cztery.
Bom.
Bomba!
Ja pierwsza.
Trzy,
Bom, bomba.
Bomba tu.
cztery.
Hammer! Hammer!
A, a jak ta ręka się nazywa?
Double.
Double. Słońce.
No kurczę, Lila!
Lila, ty cisnujesz.
Trzy, cztery. Chcesz nas pokonać? Ręka, double.
Double, musi powiedzieć double.
Nie mądraluj. Kostka lodu.
Hej, to jest lód.
Trzy, cztery.
Żółw.
No żółw powiedziała, ty nic nie powiedziałaś.
Powiedziałaś, a ty nic nie powiedziałaś.
Start. Chciałyście mnie pokonać.
Horse.
Po polsku, Matysiu.
Koń.
Zebra.
Hmm.
Nie mówię zebra. Ogień.
Hej. No co?
Ser.
Mm.
Czacha.
Jabłko.